No i zaczynamy kolejny piękny dzionek. Zobaczcie, ja jestem jeszcze w swojej piżamce, ale słuchajcie, patrzę sobie tak z tyłu, że mamy jakiś nowy dom na Brookhaven, nie? Zerkam sobie tam, widzicie? Ej, co to jest za dom? Hmm, na moim serwerze prywatnym ktoś po prostu sobie jest i zbudował dom. Może podejdziemy zobaczyć, ale ja jestem ciekawa, czy moi widzowie zgadną prędzej niż ja to zrobię, niż ja to odkryję, więc piszcie w komentarzach, kogo to jest dom, kto to może być. Jestem mega ciekawa, więc ja sobie teraz tutaj schodzę. Wow, zobaczcie w ogóle, jaki mam basen tutaj. Ej, wyjdę sobie przez bramę garażową. <laughs> Jak to się tu otwiera? O dobra, otwieram. A wy widzowie kliknijcie jeszcze łapeczkę w górę, dawajcie wszyscy razem, klikajcie, a ja podbiegam do tego domu zobaczyć, bo kto by mógł wbić na mój serwer prywatny? Przecież on jest tylko mój i niewiele osób ma do niego dostęp, więc zobaczmy sobie. Uwaga, uwaga. O nie, ja już widzę. To jest ta nazwa. To moja siostra bliźniaczka, ona wróciła na Brookhaven. Ale jak to? Ona nic mi wcześniej nie mówiła. Nie no, wbijamy do niej do domu normalnie i zapytamy się jej. Halo Maryla, co ty tu robisz? Wchodzę do niej i wchodzę jak do siebie. A co ty tu robisz? Co ty sobie oglądasz tu? Pływanie? Skąd ty się tu wzięłaś? Tyle czasu ci nie było. Widzowie już o tobie zapomnieli. A ty znowu się pojawiłaś na Brookhaven. Halo, weź ty coś powiedz. Ej, słuchajcie, jak on w ogóle ma mnie gdzieś. Co? Ej, co się stało? Ej, czemu ja wylądowałam na płocie? Nie gadajcie, ja już wiem. Ona mnie zbanowała ze swojego domu. Co? Tak ona sobie ze mną tutaj pogrywa? No nie, nie wierzę. Ej, zobaczcie, serio, tam w tle po prostu jest czerwona obwódka, czerwony... Nie, no ona mnie zbanowała i nie mogę wejść do jej domu. Po prostu mnie z niego wyrzuciła. No nieźle. Ona już ogarnęła, że mi się to nie podoba, że ona sobie tak po prostu tu wbija, ale ja mam pewien pomysł. Spróbuję włamać się do tego zbanowanego domu. Dzisiaj wykorzystam wszelkie sposoby, żeby tam wejść i pokażę jej, że to nic nie da, bo ja i tak wejdę. <laughs> Haha, także oglądajcie do samego końca i też klikajcie suba, widzowie, kliknijcie subika, już jest trzysta tysięcy was, ale wbijamy i idziemy po więcej, więc będzie mi miło, jeśli zostawicie subika, a ja teraz idę tutaj sobie spokojnie, boczkiem i mam pewien taki plan. Słuchajcie, przebiorę się za sąsiadkę. Może za sąsiadkę, żeby nie myślała, że to ja, chociaż no nie wiem, tutaj nie ma żadnego innego domu w okolicy, ale będę udawać, że gdzieś tam mieszkam, więc sobie zaraz wezmę jakiś tutaj strój, może jakiś taki troszkę biedny, o, biedny sobie ubiorę. Tak jest, to jest świetny pomysł, tutaj jest taki biedny strój. Dobra, mamy ta, coś takiego. Teraz sobie wezmę taką smutną minkę, ona na pewno da się na to nabrać i mnie wtedy wpuści, a wtedy ja jej zrobię pranka, że wow, to byłam ja. I wezmę sobie jakieś takie krzaczaste, brzydkie włosy, może takie czarne, o takie. Dobra, idę teraz do niej. Okej, to będzie się działo, widzowie, będzie mega ciekawie. Yy, nawet dobrze wyglądam, jestem taka na czarno, okej. I że niby może wezmę sobie coś do ekwipunku, może coś, może, że e, takie coś pcham. Co to w ogóle jest? O, może tak, nie, bo to, bo to nie, To może jednak nie, o to będę, że niby ten, jestem biedna i, i w ogóle e, może by mi coś dała, może nie będę udawać sąsiadki, ale że jestem taką przybłędą tutaj. Halo, dzień dobry, o tutaj siedzi, tutaj siedzi. Witam serdecznie, może pani by jakiś grosik mi dała, albo nie, wie pani co? E, nie mam, <laughs> napisała. Nie mam. Ej, nie mogę tak udawać mojego głosu. Nie, <clears throat> nie mogę mówić moim głosem. Bo ja bym chętnie, może chociaż dałaby pani się przekimać, bo ja nie mam gdzie spać, taka biedna jestem. I w ogóle bym weszła do pani do domu, fajnie by było, bym się chociaż przespała. Nie mam miejsca, ale ona jest niedobra. No, ale nie, niech pani na mnie spojrzy, ja nie mam się w co ubrać i w ogóle. Ej, patrzcie, no nie mogę przejść, patrzcie, no nie ma przejścia, patrzcie, no nie da się. Yy, pa. Ona po prostu pa napisała i se poszła. No nie, ej, z nią w ogóle nie ma rozmowy, dobra. No teraz muszę trochę niżej zejść, że niby sobie poszłam. Ale czajcie, jak ona mnie spławiła, normalnie nie chciała mi pomóc. Ja jestem biedna i chciałam, wiecie, nie wiem, sobie wejść się gdzieś przespać, albo żeby mi chociaż dała mi coś do jedzenia, a ona nic. No nie wiem, no dobra, no to za sąsiadkę się nie przebieram, bo ona na pewno nie da się nabrać, że jestem sąsiadką, bo skoro nie zrobiło na niej wrażenie, że jestem biedną osobą, to co dopiero sąsiadka, to tym bardziej, ale wiem co, przebiorę się za chłopaka, słuchajcie. Bierzemy sobie jakieś włoski, blondi może, bo ona jest blondynką, więc blondyni może będą się jej podobać. Czekajcie, gdzie tutaj mamy, w... o może takie. Albo nie, te są nawet fajne włoski. Ej, czemu mi się to tak pokazuje bokiem? Dobra, jeszcze raz. I bierzemy sobie jakieś fajne ubrania chłopięce. Może o taką bluzę weźmiemy, żeby tego nie przedłużać. I takie spodnie. Okej, to już sobie odkładamy. Tak jest. Elegancko. I idę. A, muszę jeszcze minę. Może taki właśnie fajny wyraz twarzy, uśmiechnięty. O, takie coś. Siemanko. Dobra, i biorę teraz samochód, ale słuchajcie, jak ja przyjadę na samochodzie, to ona zobaczy mój... Na samochodzie, autem, jak przyjadę autem, to ona zobaczy moją rejestrację, więc ja bym musiała mieć coś, gdzie nie widać rejestracji. Spróbujmy kłada, czy tam będzie widać? E, chyba nie widać, nie? O, nie widać, to odpada. To weźmiemy deskorolkę. O, chłopacy jeżdżą na deskorolce, to będzie fajnie. Jedziemy sobie teraz w kierunku i zagadam ją, będę ją podrywać trochę. Może mi się uda. Dobra, teraz muszę zmienić głos, także widzowie, <clears throat> bądźcie czujni.
Siemanko, o, siema, siema, co tam u ciebie, jak masz na imię? Bo ja jestem Bartek, siema. O, nie wiem jak masz na imię, ale ładne hasztagi. Może byśmy coś razem porobili czy coś, bo ja tutaj jestem nowy na Brookhaven i chętnie bym poznał nowe osoby, wiesz, bo, bo ja jestem blondynem, ty jesteś blondynką, fajnie by było.
Ej, ona cały czas jakieś hasztagi mi tu pisze, chyba jej się nie podobam. E, dobra, spróbuję jakoś inaczej.
Bo wiesz, ja mam e, taki bogaty dom.
Nara! Ona napisała Nara! Ej, po, e, e, nawet nie dała mi się wykazać.
Jej się nie da w ogóle zagadać, widzowie, ale ciężko, ale wiem co. Może ja pójdę na policję i jako policjant przyjdę. O, ja wezwę policję, dobra, to jest świetny pomysł. Wtedy policji nie będzie mogła odmówić wejścia do domu. No właśnie, nie będzie mogła. <laughs> Także spróbujemy, biegniemy teraz na komisariat i będę policjantką, albo nie, lepiej policjantem, to będzie groźniej. Będzie musiała mi otworzyć, ale zobaczcie tam z tyłu, jak to wygląda. To jest zbanowany dom. Ja próbuję się do niego dostać, więc biegnę teraz na komisariat. Dobra, widzowie, ja już jestem gotowa. Patrzcie, jaki ja mam fryz. Ej, nie, no ten policjant na pewno zrobi na niej wrażenie. Słuchajcie, biorę kajdanki, okej. E, może broń, albo nie, nie będzie aż tak. Albo jeszcze mam lepszy pomysł. Ja tam podjadę, słuchajcie, nie podjadę, tylko podlecę helikopterem. Wtedy ona wyjdzie i na pewno będzie w szoku, że helikopter przyleciał pod jej dom. Spróbujmy sobie teraz tu wsiąść. O, elegant. A nie, może na miejscu pasażera nie, tylko tu. Więc lecimy, patrzcie. Ej, można sobie to w ogóle zmienić jakiś? <gasps> Bogaty ty, mogę sobie mieć bogaty lub wojskowy agent, szeryf. O, szeryf niech będzie, dobra. To lecimy. Już zamykamy. Szeryfem jestem, słuchajcie, podlatujemy, podlatujemy, elegancko, wznieśliśmy się. Aj, <laughs> musimy teraz okiełznać to, dobra, przyspieszamy, przyspieszamy. Tak, wyżej, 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 musimy lecieć i tu w prawo. Próbujemy przelecieć do niej i zobaczymy, co ona powie. E, <clears throat> dobra, lecimy, zobaczcie widzowie, jak to jest w ogóle zbanowane, nie możemy się tam przedostać, ale elegancko sobie teraz fruniemy, przyspieszamy teraz i spróbujemy tutaj jakoś wlecieć i ja się wtedy, jak już się dostanę, to się pokażę. I patrzcie, co się stało? Ej, odbiłam się! Co jest? Ej, nie, nie mogę tam wlecieć do tej strefy. To jest strefa zakazana, patrzcie. A nie! <laughs> Do góry, do góry, do góry, do góry. Szybko, szybko do góry. Wracamy na to miejsce. Ej, patrzcie, jak ja, jak ja frunę to. Dobra, jeszcze raz. Jedziemy tutaj. N, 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 n. I normalnie chciałabym sobie teraz wylądować na jej dachu, więc będziemy teraz schodzić. Załóżmy, jesteśmy nad domem i schodzimy, schodzimy. Uwaga. Jesteśmy coraz niżej, coraz niżej, zobaczcie. Czekajcie, czekajcie. No i wylądujemy, czy jak? Wlecimy tam, wlecimy do tej strefy? Jest, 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 uda się? Co jest? Ej, nie da się! Jak to tak? Ej, czekajcie, teraz ja wyskoczę, nie? Wysko... Co jest? Ej, ona... O nie! Zobaczcie, ja zostałam na górze! Zostałam na górze, a na dole jest helikopter. A ona zobaczy, że helikopter ma pod wejściem do domu. Ona nie będzie zadowolona. Dobra, czekajcie, ja teraz się muszę jakoś wytłumaczyć, ale ja nie wiem, czy ja wyglądam poważnie w tych włosach, więc zeskakuję.
O, ona w szoku, co jest? Um, dzień dobry, dzień dobry, przepraszam serdecznie panią najmocniej, mieliśmy tutaj akcję, łapaliśmy złodziei i nie wiemy, czy przypadkiem złodzieje się nie ukryli u pani w domu. E, właśnie ten helikopter to jest taki wielki problem, e, no i zaraz go zabierzemy, spokojnie, proszę się nie martwić, ale byśmy musieli sprawdzić dom, czy tutaj złodzieje się nie ukryli. A ona pisze, ta na pewno, e, ona nie wierzy, no. E, no, takie jest tutaj polecenie i no, musielibyśmy tutaj wejść do domu, sprawdzić to musimy. No, takie jest zalecenie tutaj od góry, od prezydenta Brookhaven, że trzeba wejść y, do domu pani sprawdzić, czy tutaj nie ma złodziei. Co ona napisała, że ma lepsze sprawy? O nie, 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 nie. Wykluczone, wykluczone, w tym momencie to jest wykluczone. Ja teraz muszę wziąć, słuchajcie, e, co ja bym mogła tutaj wziąć? E, śpiworek, śpiworek, gdzie jest śpiwór? Spróbuję jakoś się tam przedostać, słuchajcie, położę sobie tu śpiwór, nie? Halo, chcę tu, ej, o tutaj, dobra. Teraz może jak się położę, ej, nie mogę się, o, teraz jestem troszkę jakby po tamtej stronie, ale nadal nie mogę przejść, muszę jakoś lepiej ten śpiworek. Ona będzie w szoku, że policjant stawia śpiwór. O tak? Może tak, tak, tak. Jest, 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 mam nogi już po tamtej stronie, jest nadzieja, widzowie, uwaga, przeskakuję. No nie da się. Ej, serio, jest ciężko się tam przedostać, musimy jakoś dobrze... O, patrzcie, ona z łopatą na mnie! Na policjanta! O nie, ona wyczaiła to, widzowie, że ja nie jestem policjantem, dlatego że wyszła na mnie z łopatą. Przecież ona by na policjanta nie wyszła z łopatą. Patrzcie, jak goni! Co jest grane? Co się dzieje z Marylą? Ona mnie goni z łopatą, nie mogę się wkraść do jej domu zbanowanego, co? Ej, patrzcie, cały czas za mną biegnie. Dobra, szybko, szybko. Chowam się, chowam się. Tutaj idę po jakiś strój, idę coś innego ubrać. Dobra, chyba sobie poszłam. Zgubiłam ją? O nie, biegnie za mną, nie! Szybko uciekam, uciekam, uciekam. Mam nadzieję, że ją już zgubię, poważnie, żeby już sobie poszła. Szybko, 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 szybko. Uciekam, chowam się. Chyba już jej nie ma. Uff, całe szczęście. Poszła sobie, dobra. Ej, może widzowie zrobilibyśmy tak, że ja po prostu przyjdę jako ja, jako jej siostrę i ja się jej zapytam, o co jej chodzi. Może to będzie najlepszy, najskuteczniejszy sposób, żeby do niej się przedostać. Zobaczymy, na co ona wpadnie. Czy ona jeszcze coś mi zrobi? Chyba nie. Albo może po prostu sobie pogadamy i mnie odbanuje. No nie wiem, nie wiem jak się tam przedostać. Zobaczcie, tu jest ten śpiwór. Marylka, cześć, to twoja siostra, ja Patty. Chodź tutaj do mnie pogadać. Co? Myślałam, że już nie ma y, w ogóle tutaj ochoty wyjść do mnie. Słuchaj, ona napisała to dom, ale, ale co to dom? To tylko może jej dom, czy coś jej chodzi. Ale ja wiem, że to tylko twój dom. Zobacz, ja mam tutaj obok lepszy, większy, ładniejszy, ale ja cię nie zbanowałam tutaj. I w ogóle, ale słuchajcie, możemy coś wykombinować, jeszcze znajdziemy sobie co nieco tutaj. Może ja, ja bym jakoś, nie wiem, albo ja ją ten, sprankuję jakoś, położę jej szkieleta, patrzcie, ona się przestraszy. Ja będę mogła tam położyć?
Nie mogę tam położyć, mogę tylko tu. Patrzcie, będę jej stroić tu. Patrz, Marylka, co ja ci tu dam. Teraz będę ją prankować, będę jej tutaj dawać. O nie, ona mnie goni. Ale słuchajcie, jest jeszcze taki fajny sposób. Odejdź, Maryla, może mi się uda wejść, może wejdę tutaj. Patrzcie, ten domek jest w połowie e, jakby takim e, na zewnątrz, a w połowie ten domek jest na części zbanowanej, czyli po tej stronie, gdzie jest budynek Maryli. Ale nie można wejść, zobaczcie, domek stoi w połowie, albo w ogóle jakby to zrobić jeszcze, no, no nie da się, zobaczcie, to jest najbliżej jak się da. I patrzcie, aj, patrzcie, ona patrzy przez okienko, a kuku, a kuku Marylka, ja nie mogę, co ona tu się odwala, czy, ej, sio, sio, ej, zobaczcie, jej postawię, masz balona ci postawię, będziesz miała tutaj ładnie, będę jej ładnie udekoruję, patrzcie, jak jej ładnie udekorowała. O, tutaj będzie siedzący szkielet, proszę bardzo. Tutaj jakieś te... Nie można używać na ulicy. Czego nie można używać? Ja wiem, co jej dam. Bombę jej podstawię też, bombę. Gdzie jest bomba? <laughs> Bombę jej dam, tak, tak. Tutaj wysadzę jej, uwaga. Włożyłam tam jej bombę. <laughs> I ona zaraz się wkurzy i na mnie w ogóle wyleci. A muszę uciekać, szybko, szybko. Czekajcie. No nie mogę tej bomby tam postawić. Tam mogłam z tamtej strony, a z tej nie mogłam. O, czekajcie, teraz zwróciła, uwaga. Bombę wysadza. <laughs> Ona stoi, nie wie, o co chodzi. <laughs> Kto to zrobił? O nie, ona mnie goni, goni mnie, goni mnie. Szybko, szybko. Muszę szybko odjechać stąd na tej deskorolce. Zostaw mnie. Ona cały czas tą łopatą mnie goni. Co za jedna. Patrzcie, jak ona, jak ona szybko biega. Ona mnie... <laughs> Zaraz mnie dogoni. Szybko, szybko do wody, wody, wody. Schowam się w wodzie. Może mnie nie znajdzie. O nie, ona za mną do wody. Nie, no zaraz będzie tutaj bitwa z moją siostrą. A kysz, poszła sobie. O, poszła sobie, uciekła. Ona wszystkich przegania, no co za jedna. Ale słuchajcie, ty, ja widzę tam bank. Ja mam... Ja wpadłam na genialny pomysł, widzowie. Ja już wiem. Czekajcie, czekajcie, muszę się tu schować. Poszła sobie. Moja siostra uwielbia kasę. Może ja ją sprankuję, że wygrała na loterii, nie? I wtedy ona mnie wpuści. Czyli ja bym musiała się przebrać za kogoś, kto przyszedł dać jej nagrodę. I ona mnie wpuści, a wtedy jak ona mnie wpuści... To jest genialny plan. Słuchajcie, policja na niej nie zrobiła wrażenia. Żaden chłopak fajny też nie zrobił wrażenia. Biedna osoba nie ma na nią wpływu. No nie wiem, jakaś akcja policyjna też. Helikopter spadł na jej dom, a ona nic. No nie wiem, dziwna ona jest. Słuchajcie, to bierzemy sobie teraz jakieś tutaj ubranko, może trochę lepsze, takie bogate. O, może ja się przybiorę za jakąś taką damę, o, i powiem dzień dobry, wygrała pani y, pieniądze na loterii, tysiąc złotych, gratulacje, możemy przekazać osobiście, więc bierzemy sobie teraz tutaj jeszcze jakieś o włoski, takie może piękne, eleganckie może być. I jeszcze potrzebujemy jakąś fajną minkę, o taki makijaż.
O, wyglądam, albo ten lepszy. O, taki poważny. No to idziemy, słuchajcie, biegniemy, biegniemy. Biegnę w jej kierunku. Podjadę autem, albo nie, bo zobaczę moją tablicę rejestracyjną. Patty Smile, a nie o to chodzi. Więc szybko, szybko, szybko biegnę. Zaraz jej przekażę gotówę i mam nadzieję, że to czerwone zniknie i już nie będzie bana i włamiemy się do zbanowanego domu. To są najlepsze sposoby. Patrzcie, te domki, jak to stało, ona tego nie posprzątała. <laughs> Zostawiła sobie to dla ozdoby. Dzień dobry! Czy mam przyjemność z panią Marylą? Dzień dobry, tutaj e, ja, Agnieszka, się kłania. Przyszłam w takiej nietypowej sprawie, bo chciałabym pani serdecznie pogratulować. Wygrała pani tysiąc złotych na loterii. Chciałam pani... Co? <laughs> Jak to? Tak, dokładnie. E, no, tak wyszło. Pani chyba tam kiedyś, e, nie wiem, no, tam jakiś konkurs był. O, właśnie, konkurs i właśnie to jest ta nagroda. E, tak, super, no, ale wie pani co? Chciałabym pani przekazać te pieniążki, ale no, myślę, że nie na ulicy, tak nie wypada. Może by mnie pani wpuściła? Tak, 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 napisała, tak, jest, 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 jest. E, tak, dobrze. Proszę w takim razie mnie tu wpuścić. Wpuściła mnie, widzowie, wiedziałam, że to zadziała, wiedziałam, to jest genialne. Wchodzę teraz, tak, tak. E, no, dzień dobry, tutaj mam dla pani pieniądze. Tak, ja zaraz tutaj pani wszystko przekażę. Tak, tak, patrzcie, widzowie, ja się teraz zmieniam w siebie, uwaga, uwaga, uwaga. Haha, to byłam ja, nie ma żadnych pieniędzy, nie ma żadnej loterii, nie ma żadnego konkursu, <laughs> haha. Zbranko, <laughs> o, patrzcie, jaka wściekła ona się zrobiła. Maryla jest wściekła, a, wkradłam się do zbanowanego domu mojej siostry bliźniaczki i ona mnie teraz goni, goni mnie, widzowie, udało się, <laughs> Jedna, <laughs> patrzcie, ona się położyła tego. Ja nie mogę, Maryla, co ty odwalasz? Ale ekstra, to było świetne. Widzowie, ona tam pobiegła, chyba się wkurzyła, ja pobiegłam w innym kierunku. <laughs> Już mnie nie złapie, ale się udało. Kilka sposobów wypróbowałam, ten ostatni okazał się najskuteczniejszy, także napiszcie w komentarzu, jaki wy byście mieli inny sposób, żeby przekonać moją siostrę bliźniaczkę, by odbanowała dom i żebym mogła wejść, także jestem mega zadowolona, misja wykonana. Napiszcie w komentarzu, jak wam się podobał taki odcinek, czy chcecie więcej odcinków z siostrą bliźniaczką i wbijajcie też na moją grupę z Robloxa oraz Facebooka, Instagram, linki macie w opisie. Do jutra, pa pa!